Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. W owym czasie przybliżyli się do Jezusa wszyscy celnicy i grzesznicy, aby Go słuchać. Na to szemrali faryzeusze i uczeni w piśmie, mówiąc: ten przyjmuje grzeszników i jada z nimi. Opowiedział im wtedy następującą przypowieść. Pewien człowiek miał dwóch synów. Młodszy z nich rzekł do ojca: Ojcze, daj mi część własności, która na mnie przypada. Podzielił więc majątek między nich. Niedługo potem młodszy syn, zabrawszy wszystko, odjechał w dalekie strony i tam roztrwonił swoją własność, żyjąc rozrzutnie. A gdy wszystko wydał, nastał ciężki głód w owej krainie i on sam zaczął cierpieć niedostatek. Poszedł i przystał na służbę do jednego z obywateli owej krainy, a ten posłał go na swoje pola, żeby pasł świnie. Pragnął on napełnić swój żołądek strąkami, którymi żywiły się świnie, lecz nikt mu ich nie dawał. Wtedy zastanowił się i rzekł: iluż to najemników mojego ojca ma pod dostatkiem chleba, a ja tu przymieram głodem. Zabiorę się i pójdę do mego ojca i powiem mu: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i względem ciebie. Już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Uczyń mnie choćby jednym z twoich najemników. Zabrał się więc i poszedł do swego ojca. A gdy był jeszcze daleko, ujrzał go jego ojciec i wzruszył się głęboko. Wybiegł naprzeciw niego, rzucił mu się na szyję i ucałował go. A syn rzekł do niego: Ojcze, zgrzeszyłem przeciw niebu i wobec ciebie, już nie jestem godzien nazywać się twoim synem. Lecz ojciec powiedział do swoich sług: przynieście szybko najlepszą szatę, ubierzcie go, dajcie mu też pierścień na rękę i sandały na nogi. Przyprowadźcie utuczone cielę i zabijcie, będziemy ucztować i weselić się, ponieważ ten syn mój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. I zaczęli się weselić. Tymczasem starszy jego syn przebywał na polu. Gdy wracał i był blisko domu, usłyszał muzykę i tańce.
Przywołał jednego z sług i pytał go, co to ma znaczyć. Ten mu rzekł, twój brat powrócił, a ojciec twój kazał zabić utuczone ciele, ponieważ odzyskał go zdrowego. Rozgniewał się na to i nie chciał wejść. Wtedy ojciec jego wyszedł i tłumaczył mu, lecz on odpowiedział ojcu: oto tyle lat ci służę i nie przekroczyłem nigdy twojego nakazu, ale mnie nigdy nie dałeś koźlęcia, żebym się zabawił z przyjaciółmi. Skoro jednak wrócił ten syn twój, który roztrwonił twój majątek z nierządnicami, kazałeś zabić dla niego utuczone ciele. Lecz on mu odpowiedział: moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. A trzeba było weselić się i cieszyć z tego, że ten brat twój był umarły, a znów ożył, zaginął, a odnalazł się. Oto słowo Pańskie. Dzisiejsza Ewangelia w przypowieści o synu marnotrawnym jest tak wielkim dziełem objawienia Bożego myśli chrześcijańskiej i literatury, że już dawno powinna stać się dziedzictwem wielu narodów, z którego czerpią nie tylko wierzący, ale wszyscy, którym miłość jest bliska. Bo przekracza ona nie tylko rozumienie świata niewidzialnego, ale również tego widzialnego, nam bliskiego, bo nie tylko pokazuje nam, do czego miłość ta największa jest zdolna, ale również pokazuje, że miłość prowadzi do zmartwychwstania. Według słów Ojca, że trzeba ucztować i weselić się, bo ten syn mój był umarły, a znów ożył. Ewangelia ta opowiada nam nie tylko o wierze, ale przede wszystkim o tym, jak Bóg wierzy człowiekowi, że ta Jego miłość w nas, w tych najbardziej pogubionych czy zbuntowanych, może doprowadzić każdego do domu Ojca. A gdyby tak się zastanowić, która postać tego opowiadania jest pierwszoplanowa, to chociaż nosi ono nazwę przypowieść o synu marnotrawnym, to jednak bez osoby czekającego i kochającego Ojca nic by się nie wydarzyło. Bo gdyby nawet młodszy syn chciał wrócić, to nie miałby gdzie, gdyby ojciec na niego nie czekał. Ale jest jeszcze starszy brat, taki niby na drugim planie, ale bardzo ważny, bo myślę, że większość z nas właśnie z nim się utożsamia.
Może też nieraz zastanawialiśmy się, do którego z tych braci jesteśmy bardziej podobni, no bo ojciec to byłby Pan Bóg. Ale tak całkiem szczerze mówiąc, to my nie mamy być podobni ani do młodszego, ani do starszego brata, bo obaj byli jakoś pogubieni. Ale na pewno mamy być podobni do Ojca w odbiciu Jego miłości i kochania. Może jeszcze parę słów o starszym bracie, który choć pozostał przy Ojcu, to jednak wewnątrz nie aż tak był szczęśliwy i zadowolony z tego. Ośmielę się powiedzieć, że może i my, choć nigdy nie odeszliśmy od wiary, żyjąc w bliskości z Bogiem, naszym Ojcem, nie aż tak z tego powodu jesteśmy zawsze szczęśliwi i zadowoleni. Niby wszystko dobrze, a coś nam leży na sercu w stosunku do Boga i innych. I choć przyczyn tego może być wiele, włącznie z naszymi osobistymi grzechami, które odbierają radość. Tak, bo grzech odbiera radość i doświadczenie miłości Ojca. To w przypowieści jest podana jedna z nich, bardzo ważna, gdy ojciec tłumaczy starszemu synowi, aby wszedł na ucztę brata, który wrócił. Wypowiada wtedy takie słowa: Moje dziecko, ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do ciebie należy. Kochani, jak nieraz możemy i czuć się dziećmi Bożymi, to jednak druga część tego zdania, że wszystko, co moje, do ciebie należy, to już nie za bardzo jest naszym doświadczeniem w wierze. Choć to jest najszczersza prawda, bo Bóg i nam tak mówi. Bo jak ten starszy syn nieraz tylko widzimy, jak to my ciężko dla Pana Boga pracujemy, a On błogosławi nieraz tym, którzy według nas nie powinni być pobłogosławieni, ale skarceni. A nas tak jakby trochę trzymał z boku, jakby nie do końca byliśmy dla Niego ważni. Więc proszę, zapamiętajmy wszyscy i raz na zawsze słowa Ojca do starszego syna. Moje dziecko, Ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do Ciebie należy. I tu przypomina mi się taka trochę zabawna sytuacja, ale i szczerze pokazująca nasze rozumienie tych słów Ojca do starszego syna. Przed laty byliśmy na spotkaniu w Winnipeg z grupą eskimoskich liderów i katechetów I jednego dnia omawialiśmy właśnie ten fragment Ewangelii o synu marnotrawnym. Na jednej z sesji była taka krótka scenka odegrana przez uczestników, pokazująca właśnie moment powrotu młodszego syna do domu oraz dialog starszego syna z ojcem, który zachęcał go, aby wszedł na tę ucztę. I wtedy ojciec mówi: dziecko, wszystko, co moje, do ciebie należy. A na to Eskimos odgrywający rolę starszego syna jakby zapomniał całej swojej roli, tylko otworzył szeroko usta, jeszcze szerzej oczy i wydobył z siebie takie długie o. I on był sam zdziwiony tą reakcją, a wszyscy wokół, patrzący na to, roześmiali się. Kochani, taka jest i nieraz nasza reakcja, gdy dowiemy się, że to, co Boże, jest i nasze. Sam był tak zaskoczony, a i wszyscy inni, zdziwiony tym, że wszystko, co Ojciec ma do niego, należy, jakby nigdy w życiu wcześniej o tym sobie nie pomyślał i nie usłyszał nic podobnego. Czy my nie jesteśmy podobni, gdyby Bóg stanął tu przed nami i powiedział: kochane dziecko, wszystko, co moje jest, twoje, ty zawsze jesteś przy mnie. Tak, kochani, i może i my mamy podobnie jak ten starszy syn. Widzimy bardziej to, czego Bóg nam nie daje, co od nas wymaga, co zakazuje, a to wszystko, co mamy od Niego, nawet nam do głowy nie przyjdzie, więc czujemy się nieraz trochę obrażeni i nie chcemy wejść na niejedną ucztę radości, na którą nas zaprasza Ojciec. Więc na koniec raz jeszcze, by pozostało na zawsze w naszym sercu i myślach. Moje dziecko, Ty zawsze jesteś ze mną i wszystko, co moje, do Ciebie należy. Amen.